No tak, zapomniałem wspomnieć o najważniejszym, więc powiem to na początku, zanim się odcinek rozkręci i wszyscy pójdziecie. Siedzę na kiblu. Ale to nie to. Zostałem, e, dostanę premię. Jason dzwonił, że pani do niego wczoraj dzwoniła po pracy i zapowiedziała, że mi dorzuci ekstra kasę za tą wannę. No wiem, niezły burdel, co? Dobra, zapraszam na odcinek.
Jesteście tam jeszcze? No i Jason zupełnie od siebie powiedział, zaraz po skończonej tej, że, bo ja mu kiedyś wspominałem, że chcę wymienić dywan w moim kamperze i powiedział, że zrobi to całkowicie za friko, że pomoże mi, bo jest bardzo mi wdzięczny za pomoc, którą mu udzieliłem przy tym projekcie i przy poprzednich zresztą też. No, zrobiło mi się całkiem miło, obrosłem zupełnie w piórka i teraz już naprawdę <laughs> zapraszam na odcinek.
Siemaneczko, siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku, w którym poruszę sprawę hejtu. Wraz z, roz-, z rozwojem kanałów YouTube'owych i rozwojem całego internetu pojawiła się nowy twór, można powiedzieć pełnoetatowy, jakim jest hejter. Czy można z tym walczyć? Jak z tym walczyć? Jak to robić? Czy olać, nic nie walczyć, nic nie robić, usuwać? I to będzie analiza mojego przypadku. Czy hejter może zniszczyć komuś życie? Zniszczyć kanał na YouTubie, zniszczyć w ogóle dobre samopoczucie, doprowadzić do tragedii? Dlaczego? Skąd to się bierze? Dlaczego są ludzie, którzy y, potrafią zaangażować swój czas, swoje, jakby, no tak, swój czas na to, żeby uprzykrzyć drugiej osobie życie, żeby pokazać, próbować pokazać, udowodnić, że jest ta osoba lepsza. Skąd to się bierze? No ja nie jestem żadnym psychologiem i generalnie mm, temat znam jakby z własnego podwórka, z tego, co mnie otacza, z tego, co widzę. I wysnułem kilka wniosków na temat takiego potencjalnego hejtera, który przychodzi na czyjś kanał i próbuje jakby obrazić, umniejszyć komuś i tak dalej. To są z reguły ludzie, którzy sami niewiele co osiągnęli w życiu i swoją frustrację, swój żal potrafią tylko i wyłącznie wylać w, w komentarzach pod czyimiś filmami. Z tego powodu, że nie mają sami znajomych, bo wszyscy się od nich odsun- odsunali, odsunęli się przez zachowanie, przez to, jakimi ludźmi są. To nie są źli ludzie, to są ludzie najczęściej po prostu smutni, zgnuśnieli, tacy, wiecie, I jedyną rozrywką czy satysfakcją jest wchodzenie do randomowych kanałów i rzucanie obelgami w nadziei, że ktoś z tych twórców na nie odpowie. W momencie, kiedy odpowie, no, poprzez lata doświadczeń lub tygodni nawet, yy, mają gotowe cięte riposty, yy, takie, żeby cię zabolało, bo taki jest cel w sumie tych yy, hejterów. I w momencie, kiedy tylko poddasz się temu i zaczniesz na to odpisywać, że ktoś mówi nieprawdę, że jest pomyłka, że to, że tamto, no to przepadłeś. To jesteś zamieciony już. On się karmi tym, że potrafi rozbroić twoje emocje. Według mnie najprostszą metodą do walki z hejtem jest nieodpowiadanie i usuwanie takich ludzi ze swojego środowiska, ze swojego otoczenia. Mam przykład tutaj kanału z Londynu, gdzie człowiek jakby karmi się tym, że ktoś go hejtuje. Taka jest moja ocena tej sytuacji, bo tam na tym kanale moim zdaniem osiemdziesiąt procent komentarzy to są hejterzy i on z tym nic nie robi, on odpowiada, pyskuje z nimi, wdaje się w dyskusję i to jest tak jak walka w zapasach ze świniami w błocie. No, oni mają doświadczenie, oni jesteś na przegranej pozycji stoisz. I w mojej ocenie jedyny sposób walki z tym usuwany permanentny ban, bon. I dlaczego nie boję się o tym mówić? U mnie czasami, ja mam świetną społeczność tutaj na YouTubie i bardzo cenię ich. I moi widzowie z reguły, z reguły w większości stanowią mądrych, inteligentnych ludzi, którzy przychodzą i jeśli im się nawet coś nie podoba, to zrobią to w konstruktywny sposób, tak żeby to do mnie dotarło, nie nadużywając wulgaryzmów lub nie próbują mnie ośmieszyć, zawstydzić lub w inny sposób spowodować dyskomfort. I to jest normalne zachowanie ludzkie, tak jak spotykasz relacje na spacerze albo gdziekolwiek, no to raczej nie widujesz że takich rzeczy, że ktoś ci wpada i ci mówi, o ty chuju, <laughs> coś tam. <laughs> Ale ty y, kiepskie filmy robisz. I to wszystko. To jest, wiecie. I co robi taki hejter po zbanowaniu go, po usunięciu jego komentarza? Idzie, zakłada kolejne konto lub ma kilka w zanadrzu, bo to jest zawodowiec, więc on ma kilka w zanadrzu. I za chwilę marudzi w komentarzach pod innymi filmami lub pod tymi samymi, że a, bo ty usuwasz prawdę, ktoś tam napisał ci prawdę i ty go usunąłeś, zbanowałeś za prawdę. Żali się. Z tego samego, ten sam człowiek żali się, że usuwam jakieś komentarze, które mi się nie podobają. Otóż Tak to już jest, że to jest jedyna rozsądna walka. Nie wchodzić w, w dyskusję z takimi ludźmi, tylko usuwać. Po prostu jesteś, stoisz na przegranej mm, pozycji, nie masz doświadczenia w walce z takimi ignorantami, dla których e, każde twoje słowo mm, może zawierać e, zapalnik do kolejnych ataków na ciebie. Co byś nie powiedział, zawsze znajdzie sobie jedno słowo, jedno zdanie, które wypowiesz, które użyje, będzie używał przeciwko tobie. To takie toksyki są. Często się spotyka też, nie, może źle, nie często, ale spotyka się toksycznych ludzi i ich po prostu więcej drugi raz nie chcesz spotkać na swojej drodze. I tak samo jest w internecie. My jako twórcy mamy środki do tego, żeby nie wchodzić z nimi w polemikę. Oczywiście niektórzy próbują budować na tym zasięgi, na hejcie, co moim zdaniem nie jest dobrym rozwiązaniem. Bo budowanie kontentu na złych emocjach nie jest niczym fajnym. Czy mnie dotknął hejt w internecie? Mnie. Mnie nie dotknął. Natomiast były próby. Ja od razu je ukrócam, nie ma dyskusji. Przykro mi. Coś tylko pojawia się, coś co wyczuwam, że jest początkiem, to od razu ucinam to w zarodku. Miałem na początku takie, to już chyba wydaje mi się, że jest wyższy level tych hejterów, którzy przychodzą i na początku zaczynają delikatnie cię podszczypywać, gdzie w trakcie relacji, jak ty tylko coś tam próbujesz delikatnie im odpowiadać, to oni mm, zaczynają mocniej, mocniej, mocniej i w końcu wychodzi tak, że ci zaczynają cisnąć. To jest już taki wyższy level hejtera, taki master, można powiedzieć. I cała sprawa jest w tym, żeby się zorientować, w którym momencie ty rozmawiasz z normalnym użytkownikiem YouTube'a, który ma coś do powiedzenia na temat twojego kanału. Czy ty rozmawiasz ze zwykłym gnojem, który przyszedł tutaj swoje frustracje wylewać na dowolnym kanale, a ty jesteś tylko przypadkowym ziutkiem, który natrafił się, napatoczył się na takiego Cześka. Więc jechać z hejterami, banować, usuwać, nie wdawać się w dyskusję, to ich najbardziej boli, później zakładają kolejne konta, kolejne i kolejne też banować. Nie wdawać, nie próbować rozmawiać. Ty nie zmienisz jego światopoglądu, nie jesteś w stanie. To są zawodowcy w próbach stworzenia, żeby ktoś inny czuł się tak samo podle jak on. I to jest jedyny filmik, który nagrywam z myślą o tym, o tych hejterach. Więcej nigdy nie powstanie nic.
O tych, jakby, no to nie są użytkownicy. O tym środowisku. Bo to, jak to inaczej można nazwać? To są takie, y, powinny mieć jakieś swoje zawody takie wewnętrzne. Kto więcej da y, negatywnych komentarzy. I nieważne o co. Ważne, żeby tylko się przyczepić. Albo używasz kiepskich narzędzi, albo e, twoje listwy są źle docięte, albo to, albo tamto. Czy nawet tu już, no, nawet nie źle powiedziałem, bo tu już są jakieś coś. Ja oczywiście też popełniam błędy, ale często jest tak, że nie będę się wdawał w szczegóły. Generalnie wie, wiecie, o czym mi chodzi. Chciałem wszystkim moim widzom podziękować za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie. Moim prawdziwym widzom, którzy daliście tam subika, lajeczka, którzy mnie oglądacie, piszecie komentarze, których gdzieś tam potrafię zainteresować, zainspirować do pewnych działań. Wróciłem do treningów, moja waga poszła w górę, odstawiłem keto, waga poszła w górę, jestem teraz na osiemdziesięciu ośmiu kilogramach. Dzisiaj rano zważony. Jest to trochę przerażające. Treningi moje kickboxingu wróciły od niedzieli. Moje dni treningowe to niedziela, wtorek, czwartek. Trzy razy w tygodniu. Być może pokażę, nagram moją jedną sesję treningową, jak to wygląda w moim przypadku, kiedy trenuję teraz już samodzielnie w domu. Być może, a być może nie. Zobaczymy. Cześć. Dziękuję Wam wszystkim.